Cześć, to jest Muszkin. Dzisiaj będzie, zaczynamy nową serię, która się nazywa Muszkinówka. Oczywiście mam nadzieję, że wam się seria spodoba, bo na tą gierkę wydam niecałe dwadzieścia złotych. Ale co dzisiaj będziemy robić? Zaraz się wytłumaczę, o co chodzi, ale najpierw zobaczcie, jak piękne wszystko.
Młody, trzydzieści lat skończyłem,
Na pewno przeczytaliście ten tekst, więc nie będę wam tego czytał.
małe gospodarstwo ekologiczne, gąsiorów mam dwadzieścia, wino w nich przepyszne.
Ale to tu wiadomo, o co chodzi. A najpierw zacznijmy może grę. Mamy już na dzień dobry ładnego case'a. Nie, nie chcę się tych samouczków czytać, bo wszyscy wiemy, o co chodzi.
Panie,
Zobaczmy sobie może maszynę. Tu mam takiego traktora.
przez to na traktorze dzień cały,
I tym traktorkiem będziemy się dzisiaj zajmować.
nawet w poniedziałek.
Mm. I podczas gdy sobie kultywujemy piękne pole, będę wam powie- mówił, co to jest za seria, dlaczego nie ma Minecrafta i tak dalej. Generalnie,
Ciągnik mam esioka,
z racji, że zrobiliśmy czterysta subskrypcji, to ja chcę po prostu wprowadzić coś nowego, coś fajnego, coś, co w miarę będzie naprawdę spoko.
roboty bardziej niż własne zdrowie. Żłopie.
Teoretycznie, nie wiem, czy to jest mądry pomysł wyjeżdż, wyjeżdż w ogóle na kawałek yy, po prostu szosy przy takich rzeczach, ale
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z podkładaniem, bo to grubszy w elektrodzie coś tam też pospawać, wolę ciąć szlifierką.
no, wiadomo, kwestia ostrożności tyle. Zwłaszcza, że nic w sumie nie jechało. Właśnie. O, tu jest w ogóle jakiś ruch uliczny? Bo ja sobie gramy na innym save'ie. A, nie. Są jakieś tiery, okej.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Pewnie zauważyliście na wczorajszej, ostatniej animacji, że po prostu yy, on porwał niestety Muszkina.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla. Dobra żona musi
On z Wojanowic niestety. Ale spokojnie. Na szczęście dopadł go Herobrine podczas yy, kontroli. Przez to nasz antagonista po prostu bęk, bęknął. Ale w dzisiejszym odcinku co będziemy robić? Będziemy Po prostu orać pole.
Zainteresowane panie proszone są o kontakt pod filmikiem w opisie.
I jakby to powiedzieć, jeśli chodzi o Muszkin, no może jest, jak znacie mój kanał, to wiecie, że Muszkin przybiera różną postać w różnych uniwersach. A więc czyli po prostu wiadomo. Stwierdził, że znajdzie sobie schronienie właśnie po prostu gdzieś na wsi. To od problemów po prostu. Yy, właśnie. Ja to sobie oram pólko. Moje kultywuję.
Jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne biedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, gąsiorów mam dwadzieścia, winownik przepyszny.
A interesuje mnie jedna rzecz. Mm. Dobra, już się rozgadałem, już zapomniałem o skupieniu. Zwłaszcza, że jeszcze w to nie grałem, a wprawę przez taki czas w ogóle nie grania w żadnego farminga, po prostu wprawę straciłem. Mam nadzieję, że, że mi to jest do wybaczenia.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę często na nie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały, muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
Ale spokojnie. Zaraz zobaczymy. Dobra. Zobaczymy, jak chłop dalej kosi, ok. No to jedziemy z tym koksem. Oczywiście mamy takiego ładnego Deutz-Fahra. To mi się naprawdę mega podoba.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do ciężkiej roboty ciężką go szkoda.
Teoretycznie mógłbym to później poprawić, ale takie mijaki po prostu gryzą.
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu supero, sam zaś wino żłopię.
Strasznie gryzą. Ale później zajmiemy się czymś po prostu ciekawym. I zajmiemy się po prostu, słuchajcie, dobra.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z poskładaniem, bo to głębszy temat.
Tu mam inny traktor, taki, nie wiem w sumie co to jest.
Umiem w elektronie coś tam też pospawać, wolę ciąć szlifierką, no i drzewo działać.
Zaraz zobaczymy. I to jest jakiś Lindner. Ej, tak, nie mamy tego traktora. O, lepiej, Massey Ferguson. Szkoda, że nie dwieście dwadzieścia pięć czy tam dwieście pięćdziesiąt pięć. Ale to no, się nie wybiera.
Młody rolnik, ciągle szukam żony, wszystkie nosem kręcą, widząc me gąsiory.
Poza tym ten ciągniczek ma po prostu, jak to się nazywa?
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla, dobra żona musi gąsiorów pilnować.
Takiego po prostu tura. Hmm. Na razie poczekamy.
I wracamy do swojego po prostu spokojnie, nie przejmuję się czasem. Później się tym zajmiemy. Mamy dziewięć minut czasu, minęło pięć minut od rozpoczęcia, więc zdążymy wysypać wszystko i wywieźć. Więc spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Zawsze to może lepszy zarobek będzie. O, mam już na statku przyczepkę. Nie pytajcie, do czego ona jest, bo jeszcze jej nie testowałem, ale podejrzewam, do, że do wożenia zwierzątek. Wywiniemy sobie siewnik. Okej. O, rzepaczek tutaj. Kogoś zatrudnię. A przez ten czas chłopie wręczę go tym razem.
trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi,
O, a tak w ramach ciekawostki, to zwróćcie uwagę na, na to kółko kręcące się w czasie koszenia,
Przepyszne.
które się przestało kręcić z wyłączeniem po prostu headera. Oczywiście odstawimy sobie naszą zabaweczkę. Weźmiemy zaraz sobie traktor. I traktor tu mamy tutaj,
Ładne, miłe panie,
który zaraz sobie przetestujemy w, po prostu w,
siedzę i dzień cały, muszę grzebać nawet w poniedziałek.
w terenie. I teraz jestem naprawdę mile zaskoczony, bo jak widać po prostu wyciągnął prawie trzydzieści osiem w przeliczeniu prawie czterdzieści kilometrów na godzinę. Pierwszy ciągnik jak, jaki mam na starcie, z czego jestem naprawdę mega zadowolony. Ale zaraz zobaczymy, dokąd pojedziemy z tym zbożem.
Superol, sam zaś wino żłopie.
Oczywiście zdążyłem sobie pograć y, trochę na tym save'ie, znaczy na innym save'ie i wiem, dokąd jedziemy, więc pojedziemy sobie na skróty,
Mechanik ze mnie niezły,
żeby już nie tracić y, czasu.
gorzej z poskładaniem,
Bo i tak trochę przestoju było.
W elektrodzie coś tam też wolę ciąć szlifierką, no i drzewo
Naprawdę.
Mi się to po prostu nie podoba. O. Mamy takie ładne miasteczko. Dobra.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Fajnie jest zaznaczona granica w tej grze.
Wszystkie nosem kręcą, widząc te kosiory.
To mi się naprawdę mega podoba.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla.
Ile dostaniemy?
Dobra żona musi kosiorów pilnować.
Dobra robota, od czasu do czasu będę mieć dla ciebie specjalne misje. To mi się bardzo podoba, bo w razie kryzysu możemy po prostu zarobić dodatkowo. I to nie ma znaczenia przy czym. Czy to, moi drodzy, w kwestii pieniędzy, czy to w kwestii po prostu bankructwa.
Zainteresowane panie, proszę o kontakt. W opisie jest.
Możemy sobie pojechać na misję i po prostu zarobić pieniążek. Naprawdę jestem mile zaskoczony. Co prawda wioska umownie nazwaliśmy ją Muszkinówka. Taka trochę polsko brzmiąca nazwa dla wsi. Ale na pewno nie jest to Polska, tylko Ameryka.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, kosiorów mam dwadzieścia, wino w nich przepyszne.
Ewentualnie Australia. Ale wydaje mi się, że Australia. Chociaż może to być jak... Nie no, Aust... chyba Australia, albo jak jakieś miasteczko takie amerykańskie. No, takie na tak zwanych złych ziemiach. Dobra.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papier kocham kasę, tracę często na nie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały, muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
W następnym odcinku postaramy się po prostu... O właśnie, pokazywałem wam jednej rzeczy, widzicie? Widzicie ten traktor? Proszę bardzo. O. Ponosi się, opuszcza, ponosi. To mi się naprawdę mega bardzo podoba.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężko go dać szkoda.
Nie wiem, jakie to ma zastosowanie. No ale jest coś takiego.
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu superol, sam zaś wino żłopię.
Teraz pojedziemy sobie na inne pole.
I po prostu weźmiemy sobie nasze kultywatory.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram.
No i cóż,
Gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat. Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać.
pojedziemy
Wolę ciąć szlifierką, no i drzewo dziabać.
zarobić troszkę pieniędzy. Na razie weźmiemy sobie, wyślę jednego chłopa w pole. Niech robi za mnie. Ten chłop tutaj zrobił, więc tutaj wykonał swoją robotę.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Ten technik wraca do...
Wszystkie nosem kręcą, widząc me gąsiory.
jedzie na drugie pole. Ale stop.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla. Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
Panie. Nie wiem, jak to zrobić, ale mam być w następnym odcinku wykonana robota. Właśnie. Skoro tak dobrze idzie nam z pieniędzmi, to można pomyśleć, yy, że tak powiem, o sianokosach. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj powoli kończymy odcinek. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. I widzimy się jutro, za dwa dni
Panie, proszone są o kontakt.
w porannych godzinach.
Pod filmikiem w opisie jest.
No i dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu, naprawdę. No bo ja się z wami żegnam, naprawdę. No i cześć. Jak wam się spodobał film, naprawdę, i przy okazji pomysł, to wiecie, co robić. No i cześć.